Witam Państwa w kolejnym filmie. Paweł Gwardys. Dzisiaj będę mówił o chorobach kory i drewna w sadach owocowych. Ale wcześniej chciałbym króciutko podsumować sezon, który już praktycznie jest za nami. Sezon zamgławiania komór z owocami. Sezon okazał się bardzo dobry. Bardzo, bardzo wielu sadowników zaufało nam i skorzystało z naszej usługi. Zamgławiliśmy w Polsce kilkadziesiąt tysięcy ton owoców. Ja osobiście zamgławiałem oprócz jabłek, zamgławiałem gruszki, zamgławiałem śliwki i właśnie po zamgławianiu śliwek efekt jest już znany, ponieważ te, te śliwki zamgławiane zostały już sprzedane i okazało się, że straty podczas przechowywania śliwek były mniejsze niż pół procenta. Także było to bardzo, bardzo pozytywne zaskoczenie dla producentów, u których taki zabieg wykonywałem. Wracając do głównego tematu, czyli choroby drewna i kory, jesteśmy już praktycznie po zbiorach i wchodzimy w ten najtrudniejszy okres, w którym dochodzi do największych infekcji. Choroby kory i drewna powodują w zasadzie dwa patogeny. Są to grzyby z rodzaju Pezicula, które powodują zgorzele kory, ale również grzyby z rodzaju Nectria galligena, która, które powodują raki drzew owocowych. Chciałbym Państwu przedstawić, w jaki sposób możemy z tymi chorobami walczyć. Pierwsza podstawowa sprawa to musimy wiedzieć, kiedy dochodzi do infekcji. I w tym celu chciałbym Państwu rekomendować korzystanie z, naszych, z naszego systemu monitoringu Farm Smart, tak się nazywa ten system, w którym mamy, mamy modele chorobowe pokazujące, kiedy dochodzi do infekcji tymi patogenami. Jak Państwo mogą zobaczyć na naszych wykresach, w ostatnich dwóch tygodniach doszło już do kilku okresów krytycznych, do kilku momentów, kiedy mogło dojść do infekcji tymi patogenami. Nasza rekomendacja do likwidacji infekcji to jest wykorzystanie kwasu podchlorowego, czyli produktu AgroEca Protect. Ja u siebie w sadzie już od trzech lat stosuję AgroEca Protect i na podstawie właśnie informacji z monitoringu ze stacji wykonuję zabiegi, które mają za zadanie zniszczyć infekcję. Wcześniej, jak nie miałem dostępu do monitoringu, to stosowałem schemat, czyli jeden oprysk tuż po zbiorze, drugi oprysk po opadnięciu pięćdziesięciu procent liści, trzeci zabieg po opadnięciu wszystkich liści. Jeżeli w, pogoda w, w trakcie zimy utrzymywała się no właśnie bardzo wilgotna i dosyć ciepła, wtedy też dochodzi do tych infekcji, także też interwencyjnie w, w trakcie zimy stosowałem następne zabiegi. W tej chwili opieram się na monitoringu, czyli wykonuję te zabiegi zgodnie z informacją o infekcjach. Dlaczego ten moment jest taki groźny, jeśli chodzi o choroby kory? Pierwsza rzecz to powstaje w tym czasie bardzo dużo e, dróg do infekcji, czyli po zbiorze mamy ślady po owocach, mamy złamane e, gałązki, e, mamy mm, ślady po liściach, czyli tych e, dróg infekcji jest bardzo dużo. E, Pogoda, bardzo wysoka wilgotność i tak jak w tej chwili dosyć ciepło, to jest następny czynnik, który bardzo e, mocno wpływa na e, duże infekcje e, tych chorób. A często jest tak, że zapominamy po zbiorze, robimy różne prace porządkowe, zapominając, że ten moment jest najbardziej krytyczny właśnie jeśli chodzi o choroby kory i drewna. Rekomenduję jeszcze jeden sposób na likwidowanie bardzo dużych ran takich zgorzelinowych, czyli stosowanie produktu AgroEca Protect miejscowo na przewodnikach, tam gdzie są duże rany, po prostu najlepiej takim roztworem pięćdziesiąt procent wody i pięćdziesiąt procent AgroEca Protect, spryskiwać takie rany najlepiej po wyczyszczeniu. Jeżeli nie zdążymy wyczyścić, to możemy też na nieoczyszczoną ranę, no wtedy gojenie będzie troszkę gorsze. Proszę Państwa, to co udało mi się osiągnąć w ciągu tych ostatnich lat, kiedy stosuję AgroEca Protect u siebie w sadzie, no to zdecydowane ograniczenie chorób kory i drewna. Nie wyeliminujemy w stu procentach, ponieważ te choroby no, są bardzo uciążliwe i bardzo dużo różnych czynników ma wpływ na infekcje. Także ten efekt jest bardzo, bardzo zadowalający, jeśli chodzi o zwalczanie tych chorób. Zapraszam Państwa do tego, żebyście chociaż spróbowali, jak te nasze produkty będą pomocne w walce z chorobami drewna i kory. Proszę o kontakt w sprawie zakupu. Proszę też o kontakt na mój numer telefonu, który Państwo możecie zobaczyć na dole ekranu. Zapraszam na kolejny film. Kłaniam się. Do widzenia.